Dzień dobry Państwu. Emilia Zamojska, firma Agrosimex. Jesteśmy dzisiaj z Danielem w województwie podlaskim, w powiecie siemiatyckim. Jesteśmy na polu u naszego klienta, który słynie na Podlasiu z uprawy warzyw. Daniel, może opowiedziałbyś kilka słów o samej uprawie?
Okej, dzień dobry Państwu. Gospodarstwo wieloobszarowe, które jest ukierunkowane bardzo mocno w kierunku warzywniczym. E, tak naprawdę mamy to szeroki wachlarz upraw. E, w tym momencie jesteśmy właśnie na polu, gdzie jest sadzony ziemniak w kierunku sadzeniaka w konwencji. E, ale jest też dużo ekologii. Ekologiczne uprawy to między innymi seler, e, burak ćwikłowy, e, marchew, e, również ziemniak. E, I pytanie do Ciebie, dlaczego tu jesteś?
Dlaczego tu jesteśmy? To oczywiście jak każde nasze spotkanie to nie przypadek. My tutaj na tej uprawie, mimo że to jest uprawa konwencjonalna ziemniaka, razem z klientem podjęliśmy decyzję, że stosujemy produkt Algasoil z prostej przyczyny, ponieważ klientowi zabrakło nawozu organicznego, więc podjęliśmy taką decyzję, że w naszym planie nawożeniowym uwzględnimy właśnie Algasoil. Jeśli chodzi o uprawę konwencjonalną, wiadomo, mamy masę produktów, które możemy zastosować. Natomiast w samej uprawie ekologicznej pojawia nam się problem, ponieważ tych rejestracji mamy bardzo mało. Wachlarz produktów jest zdecydowanie mniejszy niż w uprawie konwencjonalnej. Natomiast my w uprawie ekologicznej z naszym klientem też zdecydowaliśmy się na zastosowanie produktu Algasoil, ponieważ chociażby dlatego, że jest on zarejestrowany właśnie w uprawach ekologicznych. Sam produkt Algasoil to też nie jest e, zwykły nawóz organiczny, ponieważ e, w swoim składzie zawiera on e, algi morskie, sargassum, ale też aminokwasy, e, laminarynę, alginian, jod, oligosacharydy, które bardzo dobrze wpływają na samą jakość warzyw. Dzięki właśnie tym składnikom owoce są ładnie wybarwione, są bardzo regularnego, równego kształtu, a sam plon też jest po prostu wyższy. Daniel, chciałbyś coś dodać?
E, tak, e, chciałem dodać, że tutaj w gospodarstwie e, na pewno Algasoil użyjemy w kilku uprawach, także nie będzie to tylko ziemniak. E, wyda- e, na pewno papryka, burak ćwikłowy, seler, tak.
Seler.
To są te uprawy, które będzie, który jest stosowany w tym sezonie Algasoil.
Tak jest. Tak, i na każdej, na każdym polu, w każdej uprawie zdecydowaliśmy się na dawkę sto kilogramów na hektar.
Oczywiście w konwencji będą zmniejszone nawozy o dwadzieścia, nawet do trzy.
Tak, dokładnie tak. Dziękujemy Państwu bardzo e, za uwagę i zapraszamy e, na śledzenie naszych lustracji z upraw warzyw na Podlasiu. Daniel, dziękuję Ci za poświęcony mi czas.
Dziękuję. Do zobaczenia.